Hej, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Rainbow Six Vegas.
Idę tam.
I dzisiaj chyba właśnie jesteśmy przy tym checkpoincie, gdzie tam kawałek dalej zginąłem.
Utrzymać pozycję. Do mnie.
Stoję. Przyjąłem.
Dobra, więc...
Tuż za tobą.
Wow, płonący budynek, tak? To jest płonący.
Uwaga na snajperów.
Atakuję cel.
Do diabła! Kurwa! Kurwysy!
Gdzieś ich tam widziałem. O, ten cały czas wychodzi. Pasowałoby go zgarnąć.
Mówię ci! Mówię ci!
Chyba go jednak nie zabiłem.
Cicho!
Dobra. Teraz tam jest gdzieś jeszcze.
Nie pani pendejos!
Wow.
Mówię ci! Mówię ci! Mówię ci! Nie przerywać ognia!
No i teraz jest ich tutaj coraz więcej.
Zagrożenie zneutralizowane.
Kurde, ja bym wolał to na spokojnie jakoś rozwiązać. Nie ginąc przy okazji. No ale tamten mnie cały czas denerwuje. Ale on jest na górze. Więc może jeszcze go się da jakoś ominąć. Ale tutaj nie mam przejścia, muszę iść tam. Dobra. Tutaj chyba by byli wszyscy. O wow.
Wow.
Musimy zdjąć te stanowiska ogniowe.
No on tam jeszcze jest chyba. Przypuśćcie mnie. Tak i teraz pytanie, czy w sumie to jest chyba, to jest jedno przejście. Gościu jest tam.
Co do cholery?
Przeciwnik zneutralizowany.
Kurwa, pomocy! Przygwoździli mnie!
Przeładowuję! Wróg wyeliminowany.
Nie wiem, czy on zginął z tego granata, czy nie. Tam jest.
Policja, brać ich! Kurwa! Naprzód, naprzód! Kurwa!
Tu jeszcze jest za toaletami. Tutaj gdzieś. A tam.
Strzelają do mnie! Strzelajcie do nich!
Przeładowuję!
Kręć się! Potrzebuję pomocy!
Dobra, chyba zdjęty.
Widzę cię! Na pomoc!
Przeładowuję! Przeładowuję.
No i ten jest za tą osłoną. Ale jak tam przejść? Bo tutaj, po drabinie. Czy tutaj też mogę wyjść? Nie.
Dobra, 4 metry. Wystarczy, że teraz tego załatwię. Wejdę w te drzwi. Oj, wychylił się. Szybko odstawić kawę. Tak. Świetnie, zapomniałem, że jak się wychylam, to celownik idzie do góry.
Kurwa!
Przeładowuję! Nie widzę ich!
Cholera! Cholera!
Ale mógłby się wychylić cały.
Nie dostaniecie mnie! Na pomoc!
Rozwaliło go.
Niech to szlag.
O, teraz jeszcze się tam gdzieś odzywa gościu. Dobra. Oj, znowu wielkie pole bitwy. Tak czy nie? Nie, tu jest po prostu zeskok z lin. Betoniara. I muszę użyć lin, nigdzie indziej nie przejdę, tak?
Są tu!
Na pozycji. Na pozycji.
Ja słyszę, że oni gdzieś z góry strzelają. Ej, ale to jest mój, nie?
Teraz cię mam, szmato!
Nie, to pułapka! Widzimy cywila.
Tam!
Kontakt z tango.
Odłamkę!
Wow!
Zagrożenie wyeliminowane. Atakuję cel.
O rany!
Wróg wyeliminowany.
Uciskaj tę ranę!
Tak, tak. Mogę to zrobić. Trzymaj się, kolego.
Wstrzykuję Hespan.
Nie, nie zostawiaj nas, Khan.
Dajcie jeszcze jeden opatrunek uciskowy. Potrzebuję więcej bandaży!
Jest dobrze, stary, zostań z nami.
Logan! Żyjesz? Cieszę się.
Oszczędzaj siły, stary.
Vegas nie jest celem. Jest coś większego. Nie wiem gdzie. Vegas to tylko dywersja. Ma odciągnąć wojsko od prawdziwego celu. Wojskowego.
Khan, nie poddawaj się teraz!
Ostrzeżcie Dinga.
Khan! Khan! Kurwa, tak mi przykro, przyjacielu.
Przykro mi, Logan.
Chodźmy, mamy robotę. Joe, straciliśmy Khana. Zabili go.
Jezu, przepraszam, Logan. Wyślę policję, by zajęli się Khanem. Posłuchaj mnie. Zlokalizowałam główny węzeł komunikacyjny Tango. Jeśli Junk zdoła włamać się do systemu, to będziemy w stanie położyć kres ich całej operacji.
Gdzie to jest?
Niedaleko, w pobliżu teatru. Zresztą sprawdź swój wid.
Idziemy do teatru.
Chodźcie!
Logan jest nieprzytomny, osłaniać mnie.
Przestań jęczeć! Rzuć ci...
Przeładowuję!
Naprzód, naprzód!
Co? Nieważne.
Kontakt z Tango.
Dowódca dostał! Dowódca dostał!
Przeładowuję!
Zdejmijcie ich!
W szyku.
Mówię ci.
Kontakt! Tango! Wróg trafiony.
Mówię ci!
Przeładowuję!
Nie przerywać ognia!
Zamknij się i strzelaj!
Atakuję cel! Uważajcie! Zmiana magazynka.
Gnojki zabiły
Przeładowuję! Kurwa!
Stary, pospiesz się!
Na co czekacie? Naprzód!
Niemożliwe!
Straciłem kontakt! Zajmuję pozycję!
Koniec amunicji! Przeładowuję!
Padnij!
Będziemy cię osłaniać!
Na pozycji obronnej!
Zabić ich wszystkich!
Mamy ich! Pod ciężkim ostrzałem!
Pod ciężkim ostrzałem to ja byłem chwilę temu.
Zgubiłem ich!
Nie mogą być daleko!
Przeładowuję!
Będę cię osłaniał!
Tu jeszcze gdzieś jest jeden. Kurde, wcale oni są niewidoczni.
Naprzód! Naprzód!
Koniec amunicji!
Potrzebujesz amunicji?
Osłaniaj mnie!
Zdejmijcie ich!
Kryć się!
Załatwić ich! Uciekamy!
Schowaj się za osłonę!
O właśnie, mam tutaj noktowizor. Ciekawe, czy ich jest lepiej widać.
Chcecie mnie dorwać?
Przeciwnik trafiony.
Co robimy?
Wcale nic nie jest lepiej widać.
Załatwić ich!
Głowę nisko! Mamy ich! Naprzód! Naprzód!
Dobra, jeden chyba to... O, lol! Znowu trzech.
Zabić ich wszystkich!
Wróg zlikwidowany!
Kurwa, mi się pracę!
Dobra, przeładujmy. Chyba moglibyśmy iść dalej, bo muzyczka już ucichła. Chociaż jeszcze coś tam gra. No tak, no bo jest jeszcze przeciwnik tutaj.
Na pozycji obronnej!
Te gnojki zabiły Zabić ich wszystkich! Potrzebuję pomocy!
Osłaniam cię. Kontakt, tango! Na pozycji.
Te gnojki zabiły Marcela!
Jestem na górze. Mam go.
On nie żyje!
Dowódca dostał!
Kto jest ze mną?
Dowódca dostał!
Za osłoną!
Jakieś wieści od Marcela?
Hello! Jak za osłoną?
Przeładowuję!
Kurde, i nawet nie włączyłem stopy. O ja. Dobra, więc ten kawałek wam wytnę, jak wejdę tam na górę, dopiero się zobaczymy. Dobra, jestem już z powrotem. Mam nadzieję, że teraz już nie zginę.
Do mnie.
Zaraz tam będziemy.
Już tutaj mi kawałek został. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś checkpoint.
W szyku.
Ciekawe, czy mi się amunicja kurde. Uzupełniła, jeżeli tu w to wszedłem. No i właśnie nie wiem teraz. Ale chyba tak. Dobra, jest checkpoint. Tutaj mam coś zrobić? Czy po prostu... Tu miałem... O, tu jest przejście, dobra. Chłopacy, chodźcie. Dzięki.
Słyszałeś? Szykujemy się do ewakuacji.
Już?
Tak, wszystko się pieprzy. Teraz albo nigdy. Ile mamy czasu? Godzinę lub dwie.
Kontakt. Tango.
Przygwoździli mnie! Na pomoc!
I znowu wielki obszar, gdzie będę ginął 20 tysięcy razy.
Chodźcie! Osłaniać mnie!
Ale teraz do najbliższego checkpointa i zakończymy odcinek, bo nie wiem, ile on trwa, bo nie włączyłem stopera. Nawet nie wiedziałem, czy mam mikrofon włączony.
Nie uciekamy przed wami! Ja! Koniec teraz! W porządku!
Oskrzydlają nas!
Nie uciekamy przed wami!
Zajmuję pozycję. Mamy ich!
Ja!
Świetny strzał, stary. Wróg wyeliminowany. Tango zdjęty!
Teraz cię mam, szmato!
Zagrożenie wyeliminowane. Wróg wyeliminowany! Przeciwnik trafiony. Mam go! Mogłem lepiej wycelować.
Widzę cię!
Kontakt Tango.
No kurde, już jestem bardzo bliziutko.
Chodźcie!
X-ray zlikwidowany.
Tu jest jakiś budowlaniec.
Teraz cię mam, szmato!
Ktoś ich liczy? Przeładowuję!
Dobra, został chyba jeden.
Na pomoc!
Którego jeszcze nie zabiłem, serio?
Nie dostaniecie mnie!
Nie, chociaż tego zdjąłem, tylko tutaj...
Idziesz ze mną!
Dobra, to już chyba naprawdę wszyscy. Chociaż jeszcze nie.
Atakuję cel! Przeładowuję!
Dobra. Teraz to już muszą być wszyscy. I zaraz my tym samochodem odjedziemy, czy co? Gdzie ja mam tu iść? No. Tu raczej nie. No kurde! Oa! Tylko raczej tutaj. No i kolejne pomieszczenie, tutaj bardziej takie chińskie. Tak mi się wydaje. Takie mam wrażenie. A tutaj znowu kasyno. Tutaj wszystko w budowie, a tu kasyno w pełni sprawne, nie? Na samej górze.
Atakuję cel!
Dobra, tamten zdjęty. Ale przeciwnicy nadal gdzieś są. Czy nie? Chyba jednak nie. Chociaż jeszcze pewnie gdzieś będzie przeciwnik. Bo muzyczka do końca się nie skończyła. Tak, widzicie, właśnie tam gdzieś jest. I pewnie z drugiej strony też będzie.
Nie przerywać ognia!
Nie! Zobaczmy, gdzie był checkpoint.
W formacji.
Dostałeś wytyczne?
Dobra.
Jakie?
Więc spotykamy się tam, gdzie zginąłem.
Że płonie? Tak. Nie wiem.
Dobra, jestem już z powrotem. Mam nadzieję, że teraz również nie zginę. Już chyba wszystkich wyeliminowałem.
Kurwa, ja pierdolę!
Chociaż jeszcze coś tam rozmawiają.
Szybciej.
Idę. Jest! Pod ciężkim ostrzałem! Zagrożenie zlikwidowane.
Dobra. Kurde, ja bym przez ten środek się nie pchał. Jakoś tak bokiem bym obszedł.
Szybko.
Potwierdzam ruch. Na pozycji.
Przygrupować się przy mnie.
Potwierdzam.
Teraz tylko nic nie odwalić.
Idę tam.
Wejść spokojnie tutaj. Nie zginąć. Och, udało się. W końcu. Może być jakaś cutscenka. Czy po prostu nowa lokacja się załaduje.
Policja próbuje opanować zamieszki!
Filmujesz? Słyszysz mnie? Ulicę ogarnął prawdziwy chaos. Trudno już jest zidentyfikować walczące strony. W chwili obecnej wkracza policja. Uciekaj!
Chyba opanowują sytuację!
Wow, jak ona mówiła, jak jakiś robot. Ile? 108 metrów, kurde, dobra. Ale to już nas czeka w kolejnym odcinku, a teraz komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i czekajcie do kolejnych odcinków. Na razie.